Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, a w dzisiejszym odcinku porównamy sobie runy, runę życia i runę ognia i postaramy się powiedzieć, która tak naprawdę jest lepsza do używania w K V K. Witam, z tej strony Snow i tak jak już powiedziałem, dzisiaj weźmiemy sobie na warsztat dwie runy, które są ogólnie bardzo popularne. Ja tutaj zaraz e, przejdę, żeby wam je pokazać, bo akurat znalazłem takie miejsce, w którym są dwie te runy obok siebie. No i właśnie, mamy tutaj runę życia, czyli która daje nam punkty życia oddziałów plus dziesięć procent, a zaraz obok jest runa ognia, która daje nam siedem procent ataku i siedem procent obrony. No i teraz jak policzymy sobie razem statystyki, no to wiadomo, tutaj mamy czternaście procent statystyk, natomiast tutaj mamy dziesięć procent statystyk. Ale jak już wiecie, e, w Rise of Kingdoms dwa plus dwa nie zawsze równa się cztery, no i te statystyki tutaj też mają znaczenie. E, w sensie jakie to są statystyki, więc punkty życia to są jakby najlepsze statystyki zwykle, natomiast, e, atak i obrona to są te gorsze statystyki. No i pytanie brzmi, które z tych statystyk są lepsze? No i żeby odpowiedzieć na to pytanie, no to będę się posiłkował tutaj danymi, które nie są od razu, mówię, moimi danymi, to są dane, które znalazłem, ale uważam, że one są naprawdę profesjonalnie zrobione i można im, myślę, spokojnie zaufać. Są to dane, które stworzył Spekok, taki moim zdaniem, przynajmniej dla mnie, absolutny geek, jeśli chodzi o Rise of Kingdoms. E, I tutaj wziąłem te dane z jego Discorda, e, gdzie można sobie na nie spokojnie popatrzeć. Oczywiście jeśli chodzi o symulator, który stworzył, który uważam, że jest naprawdę ogólnie bardzo dobry, mimo że ja w wielu sytuacjach za nim nie przepadam, ale zaraz powiem, w których i dlaczego. E, czy inaczej uważam, że naprawdę tutaj wiedza jest ogromna jego na ten temat i uważam, że akurat te dane, e, to są dane bardzo, ale to bardzo dobre i gdybym tutaj próbował robić różne testy, to byłoby mi na pewno mega ciężko, wiecie, pozbywać się tych wszystkich randomowych numerów, uważać na technologię K V K i tak dalej, i tak dalej, bo tu jest naprawdę mnóstwo różnych zmiennych, które w sumie nawet w tym teście nie są może, e, idealnie odzwierciedlone, ale myślę, że i tak warto na to popatrzeć, warto pomyśleć właśnie, jaka jest różnica taka prawdziwa pomiędzy tymi, e, runami. Ten link na jego Discord postaram się tutaj też wrzucić pod odcinkiem, e, i zachęcam, żeby tam ogólnie popatrzeć, mimo że nie ma tam zbyt wiele danych, to myślę, że te dane i tak są ciekawe. Może kiedyś je jeszcze tutaj przytoczę. A może właśnie jeszcze będzie więcej odcinków. Tak się zastanawiam właśnie, czy by nie wykupić subskrypcji na ten, na ten symulator jego i od czasu do czasu nie zrobić takich odcinków porównawczych, bo wydaje mi się, że o ile jeśli chodzi o nowych dowódców, to jest to trudne, jest to trudne też jeśli chodzi o, nie wiem, garnizon i mobilizację. Nie ufam temu tak w stu procentach, nie, nie chciałbym pokazywać symulatora jak, jakąś taką prawdę objawioną. O tyle jeśli chodzi o tych początkowych dowódców, których jeśli ja bym powiedział po prostu, że ich umiejętności są o wiele prostsze do przedstawienia na takich symulatorach, to myślę, że tutaj byłoby o wiele ciekawiej. Jestem ciekawy, czy chcielibyście na przykład zobaczyć takie odcinki. Ja właśnie myślałem na przykład o takim odcinku, co będzie lepsze, czy wymaksowany Sun Tzu i Bjorn, i na przykład co jeżeli byśmy Sun Tzu zamienili albo Bjorna zamienili na Karola Młota pięć pięć jeden jeden albo pięć jeden jeden jeden, tak? To jaka byłaby różnica, jak wyglądałyby te raporty? Ja wiem, że można to sprawdzić, tylko tak jak mówię, bardzo często jest problem, ponieważ wiecie, mój Karol Młot jest wymaksowany, musiałbym użyć resetu, <laughs> żeby tylko i wyłącznie po to, żeby, nie wiem, tak jakby wyłączyć te jego umiejętności, co nie do końca mi się oczywiście podoba. Później musiałbym wziąć pod uwagę właśnie technologię K V K i tak dalej, i tak dalej, więc ciężko byłoby taki test przeprowadzić, a tym symulatorem, no to wiecie, to jest kwestia kilku kliknięć. Tylko jestem ciekawy, czy by chcielibyście coś takiego zobaczyć. Jeśli tak, dajcie znać w komentarzach, bo to na pewno y, wtedy takie odcinki u mnie gdzieś tam będą się pojawiać. No i zobaczymy, spróbuję po prostu wykorzystać ten symulator, y, tak żebyście wy nie musieli. On też nie jest jakoś tam specjalnie drogi, więc też możecie y, sami sobie tam na stronce u niego y, subskrybować i potestować pewne rzeczy, jeżeli jesteście oczywiście zainteresowani. No dobra, to już teraz przechodzimy do tematu głównie tego odcinka i zobaczymy sobie, jakie są wyniki, powiedzmy, tych testów. Może nawet nie testów, tylko po prostu są to suche dane, jeśli chodzi o te jednostki. Są one podzielone na trzy różne jednostki i tutaj na przykład będziemy mieli piechotę. Mamy tutaj, jak widzicie, różne statystyki związane z piechotą. Możecie sobie po kolei zobaczyć, jaka tam jest cywilizacja i tak dalej. Nie jest moim zdaniem to aż takie ważne. Tutaj zobaczycie w statystykach, że różnica jest taka, i jeżeli właśnie popatrzycie, że na jednej stronie, tutaj akurat po tej lewej mamy runę życia, więc widzicie, że jest więcej życia, a mniej ataku i obrony. No i po prawej stronie mamy atak i obrona na sto procent, natomiast życie mamy niższe. No i później mamy ten tak zwany damage output, czyli ile to by nam dawało jakby uderzenia z samych tych jednostek, z tego co rozumiem, czyli tutaj nie ma nawet, wiecie, kwestii tego, że mamy jakichś konkretnych dowódców, tylko same w sobie jednostki. Widzimy, że po pierwsze te różnice naprawdę nie są duże.
Czyli tutaj mamy obrażenia od umiejętności, które zobaczymy, że po tej lewej stronie są większe. Co ciekawe, wydaje mi się, mimo że tu wiecie, niby atak powinien dawać więcej tych obrażeń i te obrażenia na sekundę też są, też są większe, więc ogólnie jakby przy piechocie się to bardziej opłaca. Natomiast te różnice, wydaje mi się, są na tyle niewielkie, że szczerze, gdyby to była kwestia, że jedna runa jest bardzo daleko albo macie jakiś problem z dostaniem tej runy dziesięcioprocentowej z życia, to bez problemu można użyć tej drugiej i też będzie bardzo dobrze. Tutaj chciałbym też zaznaczyć, że jest to kwestia w otwartym polu, tak? No bo jeżeli będziemy w garnizonie, to wydaje mi się, że tamta runa życia będzie dużo, dużo lepsza, mimo wszystko. I to znaczy tutaj też jest lepsza, tak? <laughs> Koniec końców. Więc, więc wydaje mi się, ale że różnica właśnie gdybyśmy byli w garnizonie, byłaby jeszcze większa, szczególnie wtedy, kiedy wiecie, kiedy pomyślimy, że atakuje nas kilka, kilka marszy naraz, tak? Jeżeli ta flaga jest swarmowana, to wydaje mi się, że wtedy życie jest po prostu tylko i wyłącznie jeszcze cenniejsze. No jeśli chodzi o mobilizację, wydaje mi się, że mimo wszystko też, bo te mobilizacje też są często okrążane, atakowane. No chyba że nie jest tak, to wtedy bardziej wydaje mi się, że można zainwestować w atak. Ale to właśnie, no w sumie ta chyba runa ognia będzie lepsza, tak, no bo mamy atak i jeszcze dodatkową obronę. Tak czy inaczej w otwartym polu wygląda na to, że wygrywa runa życia. Jeśli chodzi o piechotę, tak? Ok, spójrzmy sobie teraz na łuczników. Łucznicy generalnie nie mają zbyt dużo życia. No i tutaj też widzicie, że te różnice nie są bardzo duże. W zasadzie są minimalne, jeśli chodzi o te obrażenia, powiedzmy zwykłe. Jeśli chodzi o obrażenia od umiejętności, to też nie są duże różnice. To, co Wam też próbowałem pokazać na tym poprzednim odcinku, że te różnice ogólnie nie są jakieś, wiecie, niesamowite. Więc tutaj też trochę to widzimy i bardzo blisko jedno i drugie, tak? Czyli te wyniki możemy powiedzieć, że do pewnego stopnia niemalże się równoważą i wygląda na to, że po prostu obie te runy są bardzo dobre. No i czas na ostatnią jednostkę i tutaj będzie ciekawostka, bo zobaczcie, jeśli mamy kawalerię, to wychodzi na to, że kawaleria lepiej wygląda z tą runą właśnie do ataku i obrony. Tutaj też muszę nadmienić, że był użyty też ekwipunek, taki powiedziałbym podstawowy ekwipunek, jeżeli już mamy, wiecie, tam legendarny, to po prostu te rzeczy, które są najczęściej używane. Wydaje mi się, że to jest ważne, no bo jednak właśnie ekwipunek kawalerii daje nam dosyć dużo punktów życia. No i chyba tutaj jest to kwestia, kwestia tego, tak, że, że zobaczcie, jeśli chodzi o kawalerię, to znowu minimalnie, ale jednak lepsze są te, jest ta runa ognia. Tutaj nawet jeśli chodzi o obrażenia od umiejętności, to możemy powiedzieć, że no to jest rzeczywiście Jakaś tam trochę większa różnica, natomiast te numery koniec końców są zawsze jednak dosyć, dosyć niewielkie. Czyli szczerze, jak ja bym miał powiedzieć takie podsumowanie pomiędzy jedną a drugą runą, to dla mnie te różnice są tak niewielkie, że zasadniczo powiedziałbym, że nie ma, nie ma jakiejś olbrzymiej różnicy i można używać albo tej, albo tej i praktycznie wydaje mi się, że te skutki będą niezauważalne. Tak, więc to y, często my się właśnie tak bardzo jakoś skupiamy, że o kurczę, nie mamy runy życia dziesięć procent i to jest jakby, nie wiem, przez to przegramy K V K. No nie, no tak, tak to nie wygląda, moi drodzy. Więc jeżeli mamy wtedy runę ognia, to równie dobrze możemy po prostu wziąć tą i szczerze powiedziawszy, tak de facto jakby nic nie przegrywamy na tym. Jeśli jest jakaś różnica, to myślę, że ona jest tak, tak minimalna, tak? To jest jakiś, nie wiem, procent albo w ogóle promil tego, co, co dzieje się na K V K, że nie ma się co jakby stresować. Ale oczywiście, jeśli chodzi o runy, to warto je brać. Mimo że to są małe różnice, to jednak kwestia tego, czy tą runę będziemy mieli, czy nie będziemy mieli, coś nam tam oczywiście znowu daje. I po raz kolejny mi się też bardzo często zdarza niestety walczyć bez runy. I wiem, wiem, że to jest ogólnie nie jest dobre, natomiast też się jakoś tym specjalnie nie dobijam, bo wiem, że to nie jest jakaś taka, wiecie, różnica pomiędzy dniem i nocą, ale, ale warto zwracać uwagę właśnie na te wszystkie optymalizacje, żeby jak najlepiej sobie skonfigurować ten marsz. Także tutaj na koniec odpowiedzi widać, że można by powiedzieć po prostu, jeśli gracie piechotą albo łucznikami, to runa życia jest lepsza. Jeśli gracie kawalerią, to odrobinę, bo to wszystko jest odrobina, tak, odrobinę lepsza jest ta runa ognia, ale szczerze wydaje mi się, że postawiłbym po prostu pomiędzy nimi znak równości i jeśli tylko to ma jakieś znaczenie dla Was, to po prostu brałbym tą runę, która jest bliżej od Waszego miasta, którą szybciej możecie zgarnąć i się tak naprawdę nie przejmował ani jednym, ani drugim. No i cóż, to tyle. Jeszcze raz jestem ciekawy, dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście zobaczyć więcej takich właśnie odcinków porównania różnych rzeczy. Myślę, że tutaj porównanie dowódców mogłoby być też bardzo ciekawe. Żeby to zrobić, to tak jak powiedziałem, musiałbym tutaj zainwestować w ten symulator i trochę popokazywać na nim różnych opcji. Jestem ciekawy, czy chcielibyście zobaczyć, co chcielibyście konkretnie zobaczyć na takim symulatorze. No i wtedy może takie odcinki u mnie zaczną się pojawiać. Okej, no to tyle z mojej strony. Wielkie dzięki i trzymajcie się. Do usłyszenia. Cześć.